Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w kolejnym odcinku, nie, w pierwszym odcinku z nowej gierki na moim kanale. Jaram się niesamowicie, ponieważ, moi drodzy, dzisiaj gramy w Watch Dogs Legion. Jeśli zapytacie się, Kaluch, jak to? Przecież gra wychodzi pod koniec roku. Jak ty grasz teraz w Watch Dogs Legion? Moi drodzy, dzięki uprzejmości Ubisoft mam oczywiście okazję pograć sobie troszkę wcześniej. No i dzisiaj chciałbym przetestować tę grę. Gram już jakieś półtorej godzinki i powiem wam szczerze, że jest naprawdę grubo. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie mnóstwo łap w górę, a będzie Watch Dogsów w przyszłości, mam nadzieję, więcej. W każdym razie, o co chodzi, moi drodzy, bo część osób może po prostu nie wiedzieć, prawda, na czym gra polega. Mianowicie, akcja gry toczy się w Londynie, co pewnie zauważyliście po stylu poruszania się nawet pojazdów tutaj. Najpierw pokażę wam, kim gram i o co chodzi z moją postacią. Watch Dogs Legion nie ma głównego bohatera. Głównym bohaterem może być każdy przechodzień, na przykład ta tutaj kobieta, prawda? Albo ten ziomal z bronią. Możemy tych pedów rekrutować, prawda, do naszej ekipy. Każdy może być po prostu postacią grywalną. Ja wam pokażę tutaj, jak to wygląda. Zobaczcie, to są moi operatorzy w tym momencie. Gram aktualnie tym ziomalem i każdy z nich ma jakieś wyjątkowe umiejętności. Zresztą możecie to zaobserwować, prawda? Każdy ma jakieś inne bronie, więc naprawdę warto rekrutować po prostu nowe osoby do teamu. I widzę, że tutaj mam jakichś potencjalnych rekrutów. Na przykład tego ziomala chcielibyśmy sobie zrekrutować. Albo dobra, jeszcze może w przyszłości kogoś ciekawszego tutaj spotkamy na mieście. I pokażę wam, jak wygląda ten proces, bo to jest mega ciekawe, nie? Już robi się ranek w Londynie, chociaż nie, jeszcze pełnia księżyca, czwarta godzina w tym momencie na zegarkach. A ja może użyłbym jakiegoś samochodu. Fajnie można trollować, ja zawsze to w Watch Dogsach lubiłem, że prawda, możemy na przykład taką ciężarówkę strollować, zobaczcie, forward pojedzie sobie do przodu, kierowca teraz w szoku, nie wie co się dzieje, nie? To jest mega. To samo możemy zrobić z pedami i na przykład patrzcie na to, tutaj kobieta sobie na spokojnie idzie i mogę ją zapisać, prawda, odpowiednim przyciskiem do tego, żeby móc ją w przyszłości zrekrutować. Będę musiał wykonać pewne misje, żeby to zrobić, ale tak jak mówię, czekam jeszcze na jakiegoś wyjątkowego peda, którego dołączymy do teamu Kaluch w Watch Dogs, ależ to będzie, kurde. Tylko muszę uważać, bo oj właśnie, zaczepiam jakieś randomowe osoby, to jest, moi drodzy, niedobry znak. Tutaj to miasto generalnie, mam wrażenie, że chce mi spuścić ostry łomot, dlatego musimy uważać. Dobra, weźmy sobie ten samochód i jedźmy w pewne ciekawe miejsce, moi drodzy. To mnie rozwala po prostu, jak ja to lubię, jestem fanem piłki nożnej i to, co zobaczyłem tutaj, no to wow, nie? Gruba akcja, zresztą już wam pokazuję. Kurde, to jest tak blisko? Myślałem, że to jest trochę dalej. Generalnie pewnie pierwsze wasze wrażenia, taki GTA, tylko że w Londynie. No coś w tym jest. Otwarty świat, ogromne możliwości tutaj. I wreszcie Londyn, tak mało mamy, moi drodzy, gier z otwartym światem właśnie tutaj, więc no wreszcie, prawda? Ale patrzcie to, leży sobie piłeczka na mieście i ja mogę robić różne akcje, nie? O, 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 patrzcie to, ale to jest kozak.
No Londyn w końcu, moi drodzy, tyle świetnych zespołów tutaj, nie? Więc no, piłka musi być na każdym rogu, to mi się podoba. Tego w grach jeszcze nie widziałem, więc naprawdę duży plus. O, coś tu ciekawego leci. Stój, stój, stój gościu, stój gościu. A to jest chyba policyjny, mogę go wyłączyć co jedynie, dokładnie, dobra, to lepiej, moi drodzy, nie igrać z policyjnymi dronami. Bardziej te kurierskie mi się podobają, ale zobaczcie, jaka to jest wizja, nie? Niedługo tak może być, zamiast kurierów mogą latać po prostu drony tutaj wszędzie. Dobra, aktualne cele: zrobić misję fabularną, ale to później, zrekrutować członka do ekipy i ogarnąć drona, którym mógłbym, moi drodzy, poruszać się po mieście. Może ty, gościu? A czemu nie? Dobra, wiecie co? Sprawdźmy. Ma grenade launcher, o kurde, dobra. Ja chcę tego gościa. Jeszcze gościa z takimi umiejętnościami nie mam. Pete Witherspoon. Okej. Żeby Pete do nas dołączył, musimy porozmawiać z jego przyjacielem. Zróbmy to w takim razie. Jak widzicie, każda postać ma jakąś misję, którą musimy wykonać, prawda? Żeby ona dołączyła do nas i żeby po prostu była grywalną postacią w tej grze. No miejmy nadzieję, że uda nam się to wykonać. Ja jadę w to miejsce. O kurde, <laughs> przepraszam. Nie chciałem tego zrobić. Jest jakie to jest satysfakcjonujące. No naprawdę, jazda po mieście i generalnie cały gameplay jest mega przyjemny. Bardzo fajnie się gra. O, znowu piłka po lewej stronie. Jestem ciekaw, czy stadion mojego ulubionego klubu jest też, nie? O, z tym mostem można podziałać. <gasps> O kurde, czy to leci dron, który mogę, moi drodzy, na którym mogę ja sobie polatać? Oj, dobra, ale wiecie co? Zanim to, chciałbym sprawdzić, czy ten most faktycznie jestem w stanie zhijackować w jakiś sposób. O, uwaga. Mogę zblokować, jakie to jest ekstra, moi drodzy, w przypadku, kiedy, zobaczcie, goni nas na przykład policja, nie? Wyobraźcie to sobie, szybka akcja, podnosimy tutaj to i no nie są w stanie nic zrobić, nie? O, jak się, moi drodzy, robi ranek pięknie. Bo jeszcze miałem wam pokazać, jak, moi drodzy, zrzucać ładunki. To jest chyba pan policjant, dokładnie. Mogę? Zobaczcie, co zrobi. Cyk. <gasps> Nie wybuchła. Nie trafiłem, o kurde, teraz się pewnie zastanawia, co ja zrobiłem. Czyżbym miał policję na karku? Na szczęście nie, uff, dobra, wracajmy do tej misji. Nie kombinujmy, bo zaraz, moi drodzy, narobię sobie przypału. Z tego, co widzę tutaj z lewej strony, moi drodzy, jest misja. Ej, ja w tym miejscu robiłem sobie zdjęcia ostatnio, jak byłem w Londynie podczas... O kurde, bez kitu, no. Zaraz wam pokażę, gdzie z Madi i Wiki szliśmy, bo tutaj jest piękny zamek, z tego co pamiętam. I tutaj jest furtka z lewej strony. Czy ona jest? Bo ja tą furtką wchodziłem. Tak jest, zobaczcie. Dokładnie w to miejsce schodziliśmy. I szliśmy tam wzdłuż tego muru, razem z Wiką i Madi. Ale fajnie, moi drodzy, pojeździć w grze po tych lokacjach. Naprawdę to jest mega fajne. Muszę porozmawiać z przyjacielem, który jest na zamku. Czy ja dobrze widzę? Albo gdzieś tutaj przy zamku. Się tym jednak zajmę. Czy ten zamek jest przejęty przez wrogów? Na to wychodzi chyba, kurczę. Dobra, no to będziemy musieli tu wjechać. O, po prawej jest jeszcze sklep. Właśnie sklepów szukałem. Dobrze, kurczę, zwiedzam wszystko. No zobaczcie, ile tutaj jest fajnych elementów, które warto po drodze zauważyć i Sprawdzić. Tego sklepu szukałem już od dłuższego czasu. Można, patrzcie, jak fajnie kustomizować każdą postać. No to jest dla mnie niesamowite, nie? Kupmy sobie taki strój, czemu by nie? Customujmy go tak bardziej, moi drodzy, po swojemu. W barwy TK go ubierzmy. Te buty, gościu! O nie, butów nie jestem w stanie zmienić, szkoda. Myślę, że teraz bardziej przypomina reprezentanta teamu Kaluch, nie? Dobra, sprawdźmy, moi drodzy, gdzie ten przyjaciel, co? Jak ja mam do niego dotrzeć? Czy ja jestem w stanie, o kurde, tutaj jakoś wejść? Chyba tutaj. Jakaś muzyczka się zmieniła, nie podoba mi się to. Siema. Co powiesz ciekawego?
Heard you need some help. What's up?
Potrzebujesz pomocy. O nie, chcą go zabić.
I've tracked our naughty little gambler to a location that's crawling with
Nabawił się kłopotów ten gościu. Będziemy musieli go uratować, dokładnie tak. Rescue from the gangsters. O kurde. No to będzie gruba akcja. Jaką ty masz broń? Paintball gun! O kurde, tego nie testowałem. Właśnie, bo to jest gość od paintballa, nie? Dobra, sprawdźmy, czy możemy tą bramą tutaj wejść. To jest dobry pomysł wchodzić główną bramą. No miejmy nadzieję. O! Wrogowie, jedynie mogę podejść, moi drodzy. Sneaky peeky akcję zrobić. Okej. Telefon ci dzwoni, weź się zajmij, tak? Zhakowałem telefon. O! Ty, tu są jeszcze drony. Tu są jeszcze drony. To nie będzie takie proste, jak myślałem. Dobra, spadamy, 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 spadamy. Paintball gone, goście. Ale to jest słabe, w sensie fajne. Ale moi drodzy, no paintball, to jest w końcu paintball gun, nie? Tego muszę wyłączyć, skurczybyka. Disable. Dobra, pyk. Tak to się robi. O, wow, gość z shotgunem przyszedł. O, no. Proszę nie. Uff. Dobrze, kurde, paintball guya jak stracę, to będę naprawdę zły. Miejmy nadzieję, moi drodzy, że to się nie wydarzy, nie? Pistolet mam tylko zwykły tutaj. No dobra, postaramy się, ale tych wrogów tutaj jest ogromna ilość, zobaczcie. A tak wygląda zamek od środka. Tego nie miałem okazji zwiedzić, więc mogę w Watch Dogsach. Okej, pyk, kolejny. Tam muszę gate'a otworzyć. Tam jest ten gość, dobra, wiecie co, ja biegnę. Przy okazji będę otwierał bramę. Miejmy nadzieję, że się uda to zrobić. Okej, dobra. Brama otwarta. Szybko, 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 szybko. Tylko dalej nie mam pojęcia, gdzie jest Pete. Ty, Pete jest tutaj. A ja rozbijam gang w misji pobocznej. I wpakowałem się w niezłe tarapaty. O kurde. Tak to jest, jak się nie patrzy na mapę. Mapa jest tak duża, że po prostu sobie nie popatrzyłem, nie? Nie wiem, czy ja dam radę stąd uciec. Miejmy nadzieję, że tak. Dobra, czy jest tu jakaś brama? Proszę. O, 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 o. O kurde. Dobra, ja stąd spadam. Miałem uratować Pita, a po prostu myślałem, że to jest tutaj, a to nie jest tutaj. Dobra. Mała ta strefa w porównaniu do tej strefy wcześniejszej. O kurde. No i wjechałem w policję akurat. Dlaczego? Proszę nie, ja robię teraz misję, dajcie mi spokój. Niedobrze, mam wanted level plus jeszcze ci mnie chcą nawalać, nie?
O kurde! Ale finisher kozak. Brama jest zamknięta, nie mam pojęcia, moi drodzy, gdzie powinienem ją otworzyć. Zaraz to rozkminię. Tylko postrzelam się trochę z policją. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł zabijać policjanta, bo zaraz mogę mieć kolejny trójkąt. Tutaj są trójkąty pościgu, nie? Zresztą w prawym górnym rogu możecie... <gasps> O kurde, stój, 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 stój. Stój, stój, stój. Proszę cię. Kurde, już miałem tego drona, ale on fajnie walczy. Ale ten typ fajnie walczy. Dobra, ale kurde, ci policjanci tu przychodzą, a jest dron, który mógłbym uciec. To jest ostatnia szansa, moi drodzy, moja. Dobra, cyk. Hijack. Dawaj w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Okej. I patrzcie to. Tylko że jest wyłączony w tym momencie, ale już za moment będę mógł tam do nich wlecieć. To jest IQ 200, nie? Ta akcja. Cyk i patrzcie na to, jak to pięknie wygląda. Jeszcze zrzucę im ładunek na głowę. To będzie piękne. Zobaczcie to. Oni się chyba nie spodziewają. Get him out, okej, tylko poczekajcie, zrzucę ten ładunek. Uwaga.
Suspect.
I patrzcie to. O kurde, nie udało mi się trafić. Dobra, wiecie co, wyląduję sobie tutaj. Tutaj chyba gra sugerowała, żebyśmy wzięli drona, ale przy okazji mogę wam pokazać, jak to wygląda, nie? Czy to są wrogowie, czy policjanci? Kurde, wszyscy tu do mnie idą. Gość z shotgunem, dobra, nie, to jest gang, ewidentnie. Po tym typie można to stwierdzić, okej. Trzymaj się, Pete, zaraz będziesz, stary, moją grywalną postacią. Najgorsze jest to, że jak padniemy, to już, moi drodzy... Właśnie, o tym chciałem powiedzieć, że już nie możemy wrócić do tej postaci. Paintball Guy walczył dzielnie, ale niestety poległ. Będziemy musieli wziąć kogoś innego, no zobaczcie. Może ten, co wy na to? On ma fajnego drona, testowałem to też dobra. Pytanie, czy ta misja, czy będę miał od nowa tę misję, czy nie? Jestem w stanie zrekrutować Pita na nowo? Okej, jestem obok i nawet dron tam stoi, zobaczcie, więc mogę go sobie zhijackować na spokojnie. Ale to jest cute, ten dron jest mega cute, nie? Normalnie nazwałbym go aż sobie, nie? Tylko pytanie, czy wiecie, tak szybko one się nie niszczą. Przetestujemy to za moment, dobra, na razie tak trzeba wsiąść i trzeba uratować tego Pita. Tu już mało wrogów zostało, najprawdopodobniej jedna osoba. Dobra, zostałem wykryty. Spokojnie, spokojnie, kaluch. Pyk, ale mam maskę fajną teraz założoną, lol. Tutaj uwolnię, miejmy nadzieję, że się uda. To co, Pete? Dołączasz do naszej ekipy? Wydaje mi się, że to mamy, zobaczcie, no. Nie powinno być problemów, no jestem za daleko. Okej, well done. Musimy z nim porozmawiać, czy wszystko w porządku, gościu. Dołączysz do ekipy. Team Kaluch cię wzywa.
Piss off. I had the situation under control.
Ta, na pewno miałeś sytuację pod kontrolą. Okej, Pete do nas jeszcze nie dołączył. Myślałem, że Pete już do nas dołączy, ale trzeba jeszcze, moi drodzy, zaploadować pewnego wirusa po drodze i skorzystam oczywiście z tego dronika, który tutaj stoi, nie? Ale się nie mogę doczekać już. Dobra, to jest to, co wreszcie udało mi się, moi drodzy, zrobić, co bardzo chciałem wam pokazać. Coś, co mi się naprawdę mega podoba w tej grze. Poruszanie dronami, obczajcie bazę. Wskakujemy na niego, przejmujemy kontrolę, hijack i jesteśmy w stanie, moi drodzy, sterować nim I latać sobie po całym Londynie. Ależ to jest kozak, naprawdę. Co prawda nie możemy wychodzić na pewną wysokość, prawda, są limity, ale myślę, że to i tak ułatwienie, no bo możemy, moi drodzy, zdecydowanie szybciej się poruszać. Chociaż tą szybkością bym nie przesadzał. Zobaczcie, że mogłoby być lepiej. Jezu, rozjeżdżam ludzi, naprawdę nie chcę tego robić, ale moi drodzy, no nie mam na to wpływu. Dobra, muszę zaploadować wirusa. Patrzcie, jakiego fajnego robota ma nasza postać.
The target for that crypto-seeded virus is around here.
Możemy go przejąć oczywiście. I dla mnie to jest przerażające, ja się boję takich pająków. Zobaczcie, jaka rozkmina, ale dobrze, możemy sobie tutaj na spokojnie wejść, zobaczyć, ilu wrogów tutaj na nas czeka. Cyk, dobra. Cyk, tu jest jeden. Dobra, czy ja jestem w stanie mu coś zrobić? O, mogę go zszokować. Pyk. I takedown, proszę. O Jezu, jakby taki pająk tam nie wyszedł, ale dramat. Ty, no ale pająk sobie daje radę. Może samym pająkiem damy radę. Upload, patrzcie, cyk. O, zrobi to sam robot. Coś pięknego. Nie trzeba, moi drodzy, rozlewu krwi tutaj. Escape the area, no coś pięknego, kurde. Na spokojnie sobie stąd uciekniemy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że nie będą do drona strzelać. Poczekajcie, zrobimy to sneaky. Tak, żeby nikt nie zauważył, co? Pyk, ale to jest fajne, masakra. Ty, bo ta jedna mnie goni chyba. Bardzo niedobrze.
Virus install complete.
Okej, zniszczyło nam pająka, ale moi drodzy, doceniamy jego wkład w tę misję. Udało nam się w tym momencie zauploadować wirusa. O, ale fura. Dawaj ją. Pete, dołączasz do nas czy nie? Amen. Tak jest, nowy operator. Pete, zobaczcie. Zobaczmy, czy uda nam się słapnąć na niego. Jest, zobaczcie. Słapamy oczywiście na Pita. Jest to postać, którą w tym momencie zrekrutowaliśmy. Spotkaliśmy ją na mieście, więc to jest naprawdę mega fajne. Jeszcze czegoś takiego w innych grach nie widziałem, nie? Tak prezentuje się Watch Dogs Legion. Niedługo będziemy mieli okazję, mam nadzieję, pograć w niego więcej. Bardzo dziękuję Ubisoftowi za zaproszenie. Mam nadzieję, że Let's Play wam się podobał i w przyszłości będziecie chcieli więcej. Dawajcie znać, bo to jest naprawdę, moi drodzy, ciekawa gierka, osadzona w mega klimatycznym Londynie i jak widzicie, można się naprawdę w niej fajnie bawić. Moi drodzy, zostawcie 15 tysięcy łap w górę, będę bardzo wdzięczny, będę wiedział, że prawdziwi widzowie oglądają wszystkie materiały na moim kanale. No i co? Ja rozjeżdżam wszystkich po drodze i się z wami żegnam. Dziękuję serdecznie za dzisiaj i do następnego. Trzymajcie się!